Witam Was serdecznie, moi drodzy. Oczywiście, że dziękuję za subskrypcję, komentarze, łapki w górę. Zapraszam też na moje strony. Linki znajdziecie pod każdym filmem. Ale przejdźmy teraz do konkretów. Czy wiecie, co to jest technika szarego kamienia? Może część z Was już o tej technice słyszała albo czytała. Kochani, to jest technika, która pozwala nam poradzić sobie z toksycznymi, narcystycznymi osobami, nawet, słuchajcie, ze stalkerem. Czyli tak już jedziemy grubo. Toksyczny związek, w którym jesteśmy, to jest taka nieudana relacja. Kiedy zawarłyśmy ją na przykład z narcystycznym partnerem o, powiedzmy sobie, despotycznych skłonnościach. Słuchajcie, no rozstajemy się z tym partnerem, ale to rozstanie jest koszmarem. Czyli jak to młodzież mówi, nie może obyć się bez dramy, teatralnej dramy. Taki partner wykorzystuje dosłownie każdą sposobność, by podkopać nasze poczucie własnej wartości, nie pozwolić nam odczuć jakby ulgi, tak? Ale, kochani, nie mówmy już o zaznaniu przez nas szczęścia. Słuchajcie, nie daj Boże, tutaj akurat religijnie nie mówię, takie powiedzenie moje, tak? Nie daj Boże, jeżeli wiążą nas jeszcze jakieś inne zależności. Mamy z tym partnerem dzieci, kredyt. Sprawa rozwodowa ciągnie się wręcz w nieskończoność. No bo nie można odwrócić się napięcie i odejść. Tak? Pewne sprawy trzeba uregulować, prawda? A on wcale nam nie ułatwia. Wręcz aż mi dyktafon spadł, <laughs> słuchajcie. Dlatego takie poruszenie było przed chwilą. Wręcz, słuchajcie, utrudnia. Prawda? Słuchajcie, można zastosować tą technikę szarego kamienia. Ja na końcu, ja w późniejszej części powiem, a właściwie już zaraz. Ale najpierw opiszmy tę sytuację, do której ta technika szarego kamienia się przydaje. Słuchajcie, taki narcyz, psychopata, stalker posiada taką jedną wspólną cechę. Posiadają, przepraszam, te osobowości.
Upajają się, karmią się naszymi gwałtownymi emocjami, czyli karmią się gwałtownymi emocjami ofiary. Ale to słuchajcie, też niezależnie, czy to jest w partnerstwie, czy odrzucamy amanta, który do nas tam, wiecie, się przymila i tak dalej, a my odrzucamy. Ale to też może dotyczyć fałszywych przyjaciół. Te osoby obierają jeden cel: zniszczyć nas psychicznie, odebrać nam wszelkiego rodzaju samozadowolenie, poczucie własnej wartości, radość z życia, satysfakcji z odnoszonych przez nas sukcesów, tak? A wszystko jest to też pod takim pozorem często, gęsto takiego niby zwykłego zainteresowania naszą osobą. I jeśli im się to uda, słuchajcie, będą tak się upajać naszym żalem, naszym cierpieniem, ale my możemy sobie z tym poradzić. Słuchajcie, możemy. Większość z nas, słuchajcie, po rozstaniu z normalnym partnerem po prostu, wiecie, wchodzi w nowy etap życia. Mówi się, że ojeju, jak ja się obudziłam, czy obudziłem, o teraz się czuję lepiej, czuję się wolny. Te okowa spadły i tak dalej, ale nie jeżeli chodzi o rozstanie z toksyczną osobą. Tak? Także słuchajcie, takie zachowanie może mieć sens w przypadku pośpiesznie zakończonego związku z kimś, do kogo chcemy powrócić. Czyli takie zachowanie, które widać, że często napotykamy tego byłego partnera czy partnerkę, albo sami mamy ochotę zaprosić tą osobę na kawę. Ale to są takie zachowania, powiedzmy sobie, normalne. Jeszcze nie skończyliśmy do końca emocjonalnie tego związku. Dobrze, ale skupmy się może nad tą techniką, słuchajcie. Właśnie. Technika ta polega, moi kochani, nad wyobrażeniem sobie szarego kamienia, który gdzieś tam leży przy drodze i właściwie niczym się nie wyróżnia. Można powiedzieć, że dobrze się kamufluje ten kamień, tak? Bo choć nic nie robi, nie ucieka się do żadnych sztuczek, nie zwraca na takiej super uwagi nikogo, to on jednak jest. Tak powinniście uczynić. To znaczy, nic tak nie odbiera psychopacie, narcystycznemu osobnikowi, stalkerowi satysfakcji jak brak odpowiedzi z naszej strony. Czyli technika szarego kamienia. Ten kamień leży, nie reaguje, niczym się nie wyróżnia, on po prostu leży. Tak? Tak samo my. Nie odpowiadamy, nie dajemy się sprowokować. Nie dajemy tej satysfakcji naszemu, można powiedzieć, ja to tak teraz mi przyszło na myśl oprawcy, ale to chyba jest za grube słowo. Ale wiecie, o co chodzi stalkerowi i psychopacie, tak? Bo jeżeli on nie ma od nas żadnych informacji, żadnych reakcji, chociaż nam się wewnątrz, moi drodzy, gotuje, ja to znam, powiem wam, znam to. Po prostu nerwica z, nie będę tu klnęła, po prostu. Ale nie reagujemy, nie odpowiadamy. Jeżeli on nie będzie miał informacji na nasz temat albo odpowiedzi od nas przez dłuższy okres czasu, po prostu odpuści. On przeniesie uwagę zupełnie na kogoś innego. Tak? No bo nie będzie mógł się karmić nami. Ja wiem, że to jest trudne. To jest bardzo trudne, zwłaszcza dla osób, które są aktywne, towarzyskie, prawda? Które jeszcze w dodatku, jeżeli mamy z tym psychopatą wspólne towarzystwo, nie? Możemy na ten czas wycofać się z tego towarzystwa. Rozumiecie? Żeby on nie miał informacji o nas. Bo jeżeli nawet my nie będziemy mu odpowiadać bezpośrednio na SMS-y, czy zablokujemy jego numer telefonu, prawda? Czy nie otworzymy mu drzwi ileś tam razy, ale jeżeli mamy wspólne towarzystwo, no to on będzie czerpał informacje od nas właśnie z towarzystwa. Wycofać się na jakiś czas. Jeżeli jest to towarzystwo, które składa się tak jakby tylko z jego znajomych, można nawet zerwać kontakt. Zacznijmy więc od ukrywania swojej codzienności przed tym takim stalkerem, prawda, bądź ex-psychopatą, ex-narcyzem, przepraszam, eksem. Możemy zmienić konta w social mediach na prywatne. Słuchajcie, udostępniać swoje wpisy tylko wąskiej grupie zaufanych znajomych, swoich zaufanych znajomych. Najlepiej tak po prostu przez jakiś czas na przykład nie udzielać się, nie wrzucać nic tam, nie chwalić się, słuchajcie, tą naszą radykalną zmianą, prawda? Także, czyli nie zamieszczać, przypuśćmy, selfie z imprez, czy z wyjazdów, czy z jakichś tam zakupów, czy z nowo poznanymi osobami, nie wrzucać na razie. Ograniczyć też tą internetową właśnie działalność do minimum, tak? No, zejść tak jakby troszeczkę do podziemia na jakiś czas.
Ale to, słuchajcie, to nie znaczy, że macie się zamknąć w pomieszczeniu, worek pokutny, prawda? Wyłączyć internet i tak dalej. Mówię, na chwilę zejść z tonu, tak? Troszeczkę, na chwilę. Niech ten nasz oprawca będzie przekonany, że po prostu no tak cierpimy. Tacy jesteśmy nudni, tak cierpimy, że jesteśmy niegodni uwagi. Bo przecież już nie ma czego rozwalić w naszym życiu, tak? Skoro się nie udzielamy. Skoro jakby nie wystawiamy nowych zdjęć. Jaki to jest długi okres czasu, czy krótki, moi drodzy, to już jest też indywidualna sprawa. Stańmy się głusi po prostu na SMS-y, na wszystko, co pochodzi od tej osoby. Ponieważ te osoby mogą próbować takich różnych sposobów, by sprowokować nas do pisania, musimy zachować spokój. Przynajmniej na zewnątrz, tak? Po prostu jeżeli nas doprowadzą do szewskiej pasji, to lepiej powyzywać sobie w domu, prawda? I powściągnąć się przed odpisaniem, żeby nie miał satysfakcji. Nie ma odpowiedzi, nie ma satysfakcji, nie ma dla niego nagrody. Można też stosować taką technikę zdartej płyty, a raczej grać na zasadzie zdartej płyty. Nieraz jest tak, kochani, że <clears throat> zrywamy z tym, odchodzimy, przepraszam, czy zrywamy z tym toksykiem, ale pracujemy w jednej firmie, no szukamy pracy, ale jeszcze trochę to może potrwać, albo mamy wspólne dzieci, on ma prawo je odwiedzać. Czyli w takim przypadku nie możemy milczeć, nie? <laughs> No nie da rady. Ale słuchajcie, na to też jest sposób. Istnieją takie gotowe już formy nawet, których możemy używać. Żeby ta technika szarego kamienia nadal dawała nam moc, możemy wprowadzić technikę zdartej płyty. Czyli osoba, która nie ma nic ciekawego do powiedzenia, zawsze powtarza to samo, prawda? Ta technika zdartej płyty to też w innych przypadkach się ją stosuje. No bo słuchajcie, przychodzi taki ex, albo no, że, też może być, że pan opiekuje się dziećmi, a pani jest takim toksykiem, wiecie. To nie jest to, że ja wszystko tam tylko ujednolicam. No ale tak, przychodzi ta osoba po dzieci nasze wspólne. A co u ciebie to słychać? A no wiesz co, nie jest tam szczególnego, wiesz, praca, dom, dzieci, nic szczególnego.
Albo, no jak tam w pracy? No jak to w pracy, wiesz. Wszystko tak samo. Albo, słuchaj, może bym tam wziął dzieci jeszcze dodatkowo. No dobra, wiesz co, zastanowię się nad tym. No ale wezmę te dzieci, wiesz, w weekend to będziesz mogła sobie gdzieś wyjść, nie? A gdzie byś chciała tam wyjść? Nie, no wiesz co, jeszcze się nad tym zastanowię, wiesz, no może jakbyś wziął dzieciaki, to bym posprzątała w domu, nie? Słuchajcie, albo co, ale co, albo dzwoni do któregoś z naszych dzieci i prosi, żeby to dziecko dało nas, czyli mamę, no to no już musimy wziąć, nie wciągamy dzieci, wiecie, w tego typu rozgrywki. No co tam, słuchaj, u dzieci, bo tam wiesz, no jakie tam oceny, odrobiły lekcje? Nie no, wiesz, wszystko w porządku, no dziękuję, że pytasz, no <clears throat> tam możesz mieć też przecież dostęp do e-dziennika, tam porozmawiaj z wychowawczynią, żeby ci dała dostęp do e-dziennika, nie? Słuchajcie, to jest niby banał. To jest niby tylko tyle, ale aż tyle. Ja wam gwarantuję, że jeżeli będziemy konsekwentnie to robić, będziecie, tak? To przestanie nami się interesować. Ponieważ my się zlewamy wtedy z szarym tłumem. Tak? Kiedy minie odpowiednio długi czas, długi okres czasu, który jest indywidualny, jak już wcześniej wspomniałam, można spokojnie wrócić do tego, co chcieliśmy robić, jak już rozstaniemy się, czy rozwiedziemy się z toksycznym partnerem. Czyli możemy stać się z powrotem aktywni, moi kochani, no bo przecież nie będziemy całe życie zlewać się z tłumem, prawda, na zasadzie szarej myszki i jeju, jeju. I jeszcze jedno, moi kochani, no nie, ta technika szarego kamienia, czyli takiego, wiecie, nieodpisywania, niereagowania, wycofania się na trochę z takiego, można powiedzieć, towarzyskiego życia, ograniczenia dostępu do informacji naszych, o naszym życiu temu toksykowi, nie trwa wiecznie, tak? Jeżeli mamy z nim dzieci, no to tak jak mówiłam, możemy zastosować do tej techniki plus technikę zdartej płyty, tak? Non stop te same odpowiedzi na te same pytania, co rusz będzie zadawał te pytania, przychodząc po nasze dzieci, no bo będzie miał wyznaczony na przykład okres, w którym widuje się z dziećmi, czy zabiera te dzieci do siebie, tak? Czyli stosujemy dwie techniki, technikę szarego kamienia i technikę zdartej płyty.
Moi drodzy, mam nadzieję, że chociaż troszeczkę komuś z Was pomogłam, naświetliłam tą technikę, bo pewnie do wszystkich nie trafiam, ale może komuś w tym danym momencie, w którym ten film słuchacie, może to jest komuś potrzebne, może właśnie w tym momencie miał trafić na mój kanał i właśnie na ten film opisujący technikę szarego kamienia. Tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie i obyśmy jak najmniej musieli stosować technikę szarego kamienia czy technikę zdartej płyty w stosunku do swoich byłych partnerów, do niedoszłych amantów, których żeśmy spławiły, albo panowie też, do panów też mówię, niedoszłe amantki, <laughs> bądź do przyjaciół, których możemy właściwie nazwać w cudzysłowie przyjaciółmi. Obyśmy jak najmniej takich osób mieli w swoim otoczeniu. Dziękuję Wam i do usłyszenia.